Dobry dzień! Z tej strony Iwan.
Dobry dzień!
O, no i już się przywitał.
Jaki z tej strony Iwan? Ja jestem, nie Iwan.
No Iwan.
Iwana nie ma z nami.
Jak nie ma Iwana z nami?
Nie ma. Gramy w Wingman, bo Iwan chce Wingman.
Gramy w Wingman dzisiaj. Ja chcę Wingman dzisiaj. Dzisiaj CS.
Wingman.
Nie gram w Valoranta już po ostatnim.
Dzisiaj Wingman. Czemu nie grasz?
Valorant.
<laughs> Co by było?
No.
Co ty?
Tak, zajebiście było.
Ej, ej, ej!
Cały film to jest fail moments.
Mogą zobaczyć, jak sobie cofną film, to zobaczą. Jak obejrzą tamten film, to sobie zobaczą i powiedzą tak.
Dokładnie, powinni obejrzeć, prawda?
O cholera. Robię z tobą challenge. Co ty na to? Chcesz challenge?
No. No dawaj challenge. No, lubię skiny.
Lubisz skiny? Dostaniesz ode mnie różowego skina, różowej jakości, jeżeli będziesz miał więcej killi ode mnie.
No i <laughs> tam mi kurwa do obrzyna.
Nie.
Widzowie, ja jestem napalony na skina.
O nie, jeden jest ruskiem, jeden ma prywatny profil.
No to zajebiście.
Mam twojego akacza w ogóle. Bardzo ładny.
Ładny, bardzo ładny, nie?
Do gówna. Prawdziwy akacz ma naklejki Katowice 2014 holo.
Dobra, trzeba wydymać.
Kolego, kolego. Ruszaj dupę.
No.
Long czy short? Ja idę longa na razie.
Dobra, smoke, no już wybrali za nas.
Obity?
Idę.
Jeden nam plecy robi.
Kurwa! On z beretami gra!
A czekaj. Patrz. Szybkie graffiti z pieniędzmi, bo lubię pieniądze.
No, pięknie. Dostał chyba banie, tak? Ja dobra, widzowie.
Coś tam, coś tam. Tak to się robi w Wisconsin u nas.
No nie, ale on z beretami na blisko, ja...
Wisconsin. Ja jestem stary Patrick Texas.
Dobra, ja wiem, co ja robię. Ja zaskakuję, stary. Oni nie wiedzą, o co chodzi.
Ej, kurwa! Biegnie.
Kurwa! Nie, no ale liczyłem na szczęście.
O, latający, patrz, patrz, jaka ikonka jest. Latający rusek.
Ej, co to jest?
No, latający rusek.
Czemu? Skąd ta ikonka?
W locie cię zabił, w locie cię zabił.
Jest taka ikonka teraz?
No. Taka ikonka teraz jest.
Ja pierdzielę się.
Co, nie wiedziałeś, że takie rzeczy są w CS-iku?
Chłopaki się postarały w końcu. Kurwa, ja nie mogę, no. Są żarty. Nie, to jest to samo co kurwa w Valorancie.
O!
Ja pierdolę, jaka cipa.
No. Ej, bo to ma 0 killi!
Bo to dla żartów wszystko.
Jeden był up tutaj. Jest tam.
Dead! Mam pierwszego fraga! Jest, jest, side, side.
Fight. Leży.
Brawo, nice.
Dobra, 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 kolego, kolego, kolego.
Ej. No, no, dawaj.
Wyrzuć tego Galila tutaj, tutaj go wyrzuć, na śmietnik.
Czemu?
Masz, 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 zobacz sobie skin.
Dlaczego Galileo? Jo!
Zobacz sobie.
Uuu!
Fnatic Holo 2014, Katowice.
No widzowie, to nie jest byle co.
7000 zł naklejka.
To nie jest byle co.
And dead?
Brawo. Dobra, to idę do ciebie od razu.
Jest long.
Dobra.
Jest long, dawaj go. A nie!
Ale... Widzowie, to chyba siedzi, ale więcej niż 6 fragów nie wiem, czy będę miał. Dam radę?
Ja w ciebie wierzaju.
Widzowie, dam radę? Napiszcie w komentarzach.
Ty nie, panie Maju, a ja w ciebie wierzaju.
Dobra, oni tu będą czekać na nas.
And dead?
Jeden leży z KBD. Ty, czy on nas nie zabiega?
Nie, jest lewo, jest short, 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 short albo pałace.
Wiedziałem.
O, short. No to już wiesz, pikujesz, zabijasz. Dobrze!
Proszę, to dzięki temu, to dzięki temu.
Patrzyłem longa i dostałem w bok głowy. Fnatic 2014 holo.
Mówiłem, że holo, ale holo, pamiętajcie, holo. O ja, nie.
Patrz na to, pa.
Wieje pieniądzem, wieje pieniądzem.
Kosztowało troszeczkę, nie będę ukrywał.
Troszeczkę kosztowało.
Jeden dead? Jeden dead.
Ja, no, <laughs> widzowie, to jest odzwierciedlenie tego, co trzeba robić, kiedy się gra z Mateuniem.
Dobra. Szybciutko, szybciutko to trzeba, szybciutko!
Naprawdę. Wystarczy pokazać skiny, bo tylko tyle możesz <laughs> zrobić w całej gierce.
O, skineczek ładny, każdy ładny, no. Ale dostałem alek z tym...
O, bleć.
Znowu wysadzili dom!
<laughs>
Dobra, wyjeb ich w kosmos. AWK. No tego AWK jak nie trafisz, to kurwa już wstyd. Ronaldinho pik. Ty lubisz piłkę nożną. Ronaldinho pik, Ronaldinho Gaucho, Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho Gaucho! Go, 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 go!
Ty, on też!
Ronaldinho Gaucho, Ronaldinho Gaucho.
Dobra, dymam.
Proszę cię. AWP versus AWP, dawaj, wygrasz to. Nie no.
Dead! Fuck you!
Uuu, Ronaldinho Gaucho, oh my god!
Dobra, jest, widzowie, to jest to.
Benzema!
<laughs> Nie!
<laughs> Benzema!
Przestań, nie mów tak.
<laughs>
Nie, nie, nie wyzywaj bez zęby nadaremno.
Ale nie, Benzema tak... Komentator jeden krzyczał Benzema.
Messi, Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, gol, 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 gol.
Ankara Messi, Messi, gol, gol!
No, wiadomo, kto jest lepszy, wiadomo, kto better.
Pięknie. No wiadomo.
Znowu mnie w komentarzach będą cisnąć.
Cristiano Ronaldo. At the end of the day, the king is... The GOAT is the one.
No, Leo Messi.
Cristiano Ronaldo.
Są u mnie.
Gdzie są? Short?
U mnie, o kurwa, znów berety. Dead. Brawo!
Szybciutko na pleckach.
Gramy, widzowie! To nie jest byle co. Ja wezmę od niego te berety.
Dzisiaj tak zwane dymańsko.
No, dzisiaj kibel się kręci.
I ostatni skin.
Ja pierdzielę. Nie, no tu naprawdę.
Fnatic 2014 holo.
Na Ukrainie tego nie było. O, fuck, jeden dead, dobra.
No? Bo to trzeba latać.
Nie, <laughs> że to się udało.
To trzeba latać!
To już jest koniec?
No, bo ich są krótkie. Bo to do dwóch, bo to chodzi, że w dwóch. Że do dwóch razy sztuka.
Nie udało się.
Wiesz co chodzi? Do dwóch razy sztuka.
Że do dwóch razy sztuka, aha.
Do dwóch. No więc jeszcze jeden trzeba. I nie...
No tak.
Jest save!
Jest!
5 lat gram!
Widzowie, widzicie to u mnie takie rzeczy. To u mnie takie rzeczy.
I tyle lat walki.
<laughs> Z cheaterami, tyle lat walki z cheaterami.
Jest! Kurwa jest! Mamy to!
Jest dobrze, ej, robimy to. Dzisiaj jest dzień. The day.
Dzisiaj, mówisz, że dzisiaj dzień? Dzień sukcesów? Całe te?
Sukces, stary, sukcesy to moje drugie imię. Chyba że gram w Valoranta.
Dobra.
Jest, o, ale cię przepchnąłem!
Posuń się. Sam się posuń! Sam się posuń! Nie będę się posuwał.
Nie no, nie będę się posuwał. Uważaj, bo tam lubią spuszować.
Ty idziesz rampę, ja idę tu. Ja jestem dobry, stary. Ja mnie nikt nie spuszuje.
Góra, góra, jeden prawa, góra i prawa.
Jest góra, no.
Masz ich na mapie widać.
Jak prawa?
Nie wiem, jak to się nazywa.
Czy jeden jest tu? Jeden jest tu. O kurwa!
Oj, kurna Krzychu.
Mają mniejszy ping, dlatego. Mój digielek znany jest w całej Polsce jako najlepszy digielek.
A ja mam NBK na tym, na klejkę. Chyba Dreamhacku.
Właśnie chciałem powiedzieć, że do NBK ja mnie porównują, co nie? Z digielkiem. Że podobny poziom.
No.
No ale szkoda, że raszuje pies pierdolony.
O, ble.
No kurna!
No i tu dojedź.
Krzychu! Ej, ale ładnie ci ten szeryf wygląda, pasuje ci. Szkoda by było, żebyś teraz spadł.
Szkoda było, gdybyśmy teraz spadli, co nie?
<laughs> Ja pierdzielę.
Dobra, dojazd. Stary, ja z Digielkiem gram najlepiej na świecie, tylko...
Bo takiego smoka kurwa rzuca.
No k***a, skurwysyn nie, no nienawidzę tego Vertigo jednego.
No nie mogę, ty!
Góry nas napierdala, no.
Wydawało się... Ja, ej, dobra, to źle wygląda.
Żeś mapę wziął, k***wa.
No, to nie ja wziąłem, to gra wybrała.
Żeś mapę wziął. Ty wziąłeś, co robiłeś?
Ja dałem jej do wyboru, ona wybrała źle.
No zaznaczyłeś, no i widzisz, co się dzieje teraz, no 0-3.
Bo to mapa CT jest. Ja pierdolę, nie mogę.
Nie, dobra, gość ma WH, kurwa! Dobra, gość ma ile godzin, kurwa? On ma 3000 godzin, dobra, nie ma WH, tylko po prostu jest jakimś pojebaczem.
No, to jest gigaczadzior.
Nie, nie giga charger, giga śmierdziel, kurwa.
A giga noob.
Siedzi i gra te wingmany. Śmierdziuch pierdolony, no.
Właśnie, kto grał Wingmany w tych czasach?
Nie no. Nice.
Dobra, dead. On będzie mi k***a plecy robił.
Dobra, wiesz gdzie jest.
On też wie, gdzie ja jestem 100%. Jebit! No i Iwan, no i Iwan.
Dowóz Iwana Hrubieszów. Nice.
Dowieźli Iwana do Polski. Iwan niczym Cezary Baryka.
Stary Baryka to miał szklany dom piękny, ale pomału zaczyna żałować zakupu.
Dobrze mi się wydawało.
Leży?
Co to było? Lewa. Brawo. Popatrz, jaki piękny. Popatrz, widzu.
Popatrz. Popatrz.
Nieobdrapany, czysty, świeży.
Świeżutki jak dupcia po saniu.
Świeży, czysty, niemuskany. Brany w Perwollu.
Nie, dobra, ten zapach jest jakiś bańcem?
Co jest? Skitrany!
Dobra, nice.
Yeah! Mamy to! Widzowie, to jest ten day. Co XD? Co XD?
Co XD? Co XD?
Nie wiem, nie wiem.
O, k***a, spłakał się.
Nie, on chyba nie... Będzie puszował?
Jest za tym. Leży.
Naprawdę puszował?
Drugi, góra, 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 lewo, góra, lewo, tutaj jest.
O kurde.
Nice!
Ej, mamy to! Jest, widzowie!
4-4, comeback, comeback, comeback.
Ale to robimy! Może ja ranka złapię. Fajnie by było.
Fajnie, ale to trzeba wygrać najpierw. To skupienie, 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 stary.
Byłoby super.
W żyłach płynie WASD, k***a, i counter strafe.
No, ja... <laughs> Stary, ja mam Reziego naklejkę na uspie.
Dobra, idę mi da case czy K-side? K-side, K-side. Jak masz Reziego, kurwa, Thunder Crew?
Dobra. No Reziego mam, no widzowie widzą. Rez i... O, Mateuniu.
One tapi, one tapi.
Trzymam, ale... Jest!
Ale...
Dead!
Nice!
No i gdzie... Znowu się odwrócił, zaraz znowu będzie pisał. <laughs>
Gdzie kurwa moje maniery? Trzeba ich rozpierdzielać. O, XD już się spłakał.
Gdzie są te dzieci? Spłakał się?
No?
No, bo się odwrócił, stary, ale to jest to samo, co ty miałeś. Ostatnio, jak się odwracałeś, stary, zawsze dostawałeś. Jest. Brawo.
Leżał.
Brawo!
Skurwyny! Albo to zrobimy, albo się odpalą.
No i dobra, no puzonik odpalony, jak zwykle. Widzowie, jeśli myślicie, że Puzon tak strzela naprawdę, to się mylicie.
Nie, dobra. Jak?
Boję się, że jednak będzie chciał tu przyjść.
Ale cię o***ał.
Ale wiedziałem, że to zrobi.
Dookoła.
Wiedziałem. Ja wiedziałem, że on to zrobi. Wiedziałem, że on to zrobi.
M4A1S z naklejką Katowice 2014 holo.
Dobra, no to M4A1 z naklejką białego.
Dawaj, dawaj twoją, dawaj twoją. Masz siłę, masz siłę.
Z.
Nice.
Tylko nie wiem, czy drugiego nie widziałem.
Jest.
Nie, jest u ciebie. Kurde, felek. Brawo!
Roty. Dawaj, akacza.
Elegancko, haj.
Nie, nie. Elegancko, hej!
Hej! Elegancko, hej! Bułka z prądem!
Łukasz prądem.
O, b***. Kurde. O. Brawo! To jest człowiek. To jest człowiek.
No way.
Jeśli chcecie komuś powierzyć swoje życie, to musi być Mateunio.
Tak się gra w Counter Strike Global Offensive. Znaczy dwa.
Ja pierdzielę i znowu jesteś nade mną skillami.
Znaczy dwa. No bo to trzeba się rozgrzać, kurwa.
Dobra. Widzowie, ja może jestem śmieciem za to, ale trzeba. Musiałem.
O, dostałem one tapa. Co to kurwa za dziki plan?
Ja ci powiem, misterny. On nie będzie wiedział, gdzie ja jestem. No nie chuj nie będzie się spodziewał, że ja tu poszedłem. I dobra, pieprzyć. Dupa pieprzyć. Nie chcę dawać głosu żadnemu.
Dupa pieprz.
Nie!
Nie!
Nie! Kurde, mogłem wziąć tego kałacha. Jezu, pewnie z 10 HP.
Mogłeś, mogłeś.
10 HP! Dokładnie to.
Kurwa, bleć.
Dokładnie 10. Panie Boże, dlaczego? 10 HP. Przecież to był strzał w kolano.
Ej, ja mu 9 zadałem, ja mu 9 zadałem!
To 1 HP? Jak 9 tylko?
1 HP.
Co ty żeś mu zrobił? Palca mu żeś smyrnął?
A podpaliłem go lekko. Nie! Byłem pewien, że poszedł tyłem!
Kurde.
Ty, kurwa, mis mamy po tej rundzie.
Ja nie... Próbujemy. Próbujemy to, co najlepsze. Najlepszy jestem ja. Cześć. Cześć, Grzegorz! No nie. Aj, remis.
Skurczybyk! Wiedział, gdzie jestem.
No niestety.
Niestety, remis to jak wygrana, tylko taka przegrana.
No niestety. No nie no, w sumie, ale jesteśmy na plus. Ogółem, tak jak patrząc, jesteśmy na plus.
No, plus?
Chyba że spadniesz po remisie, to będą jajka.
Wbiłem orła! What the fuck?
Co?
Nie żartuję, nie żartuję, nie żartuję!
Nie. Nie.
Nie żartuję.
Co? Nie, nie wierzę, stary.
Mam orła, mam orła.
Nie wierzę, nie wierzę.
Mam orła. Bez beki.
Nie wierzę.
Zobaczysz, zobaczysz menu. Zobaczysz menu, bez beki.
Nie, nie gadaj. Nie.
Patrz!
<laughs> I co jest?
Mam orła!
Co jest grane? Co? Co jest? Widzowie, ktoś mi wytłumaczy, o co tu chodzi?
Dziękuję za odcineczek. Stary, to już ci się należy jak psia jucha, psia jucha. Czekaj, ja ci coś wyślę, ja ci coś wyślę. Ja ci coś... Kili nie zrobiłeś, ale ja ci coś wyślę, ja ci coś wyślę.
Co jest grane? Widzowie, ej, ja dalej tego nie rozumiem.
JAWAAN, wyślij. No powiem tak, no jest drogo, jest drogo, Iwan, żebyś się nie zesrał przypadkiem.
Nie, ale ja nie chcę popuścić, stary, przed widzami.
Zostałeś.
<laughs> Dobra. To, ale będę używał. Będę używał.
Widzowie, będę używał.
Kolego, to są szajbuzy.
<laughs> Będę używał.
To są szajbuzy, wiesz, co to oznacza? Że trzeba będzie zrobić perety challenge kolejnym.
O, no to jest jakiś pomysł. Widzowie, dziękuję za to, że dotrwaliście do tego momentu, a my...
Pocałuj teraz w dupę! Do widzenia!
No. <laughs> No. Dobrze podsumował, siema!